Oficjalne powitania będą przez panią sołtys. Ja się cieszę, że po Eucharystii jesteśmy tutaj razem przy tym wielkanocnym posiłku i po powitaniu i modlitwie naszej wspólnej i występie dzieci rozpocznie się już ten uroczysty obiad, potem oficjalne przemówienia i, i refleksje związane z dniem dzisiejszym.
Oto przed Państwem uczniowie klasy czwartej szkoły podstawowej w inscenizacji Legendy o Smoku Wawerskim. Przedstawienie zdobyło pierwsze miejsce w wojewódzkim przeglądzie teatrów dziecięcych w dwa tysiące piętnastym roku.
Jestem wawelski smok. Można by mówić o mnie srok, bo ja ślepiami błyskam i ostre mam zębiska. Jestem smokiem nie lada, na wsie i drogi napadam. Porywam owce, jagnięta, porywam chłopców, dziewczęta, porywam małe dzieci, pasterzy, rybaków, kmieci. Ho, ho, ho!
Ponad skałą, ponad jamą błyszczy zamek z złotą bramą. Sprawiedliwy król tam rządzi, dobry, miły i rozsądny. Obok króla córka Kasia. Jedno tylko gnębi króla, złe występki, smoka, zbója.
Ojcze, widzę w oddali, jakiś goniec pędzi w stali. Goniec blady niczym płótno, chyba niesie wieść okrutną.
Królu Kraków, władco miły, oto smok zażądał właśnie, by za żonę dać mu Kasię. Nie chce owiec, skarbów, złota, zły okropnie ogniem miota.
O ma córko, o ma luba, czego się niechybna zguba.
Nie! Dość łez! To królowi nie wypada. Trudno, trzeba zabić tego gada.
Trudno, trzeba zabić tego gada.
Trudno, trzeba zabić tego gada.
Kto dokona tego dzieła, ten zdobędzie sławy wiela. No i Kasię dam za żonę, pół królestwa i koronę.
Mości królu, biegnę wnet, żeby przynieść smoczy łeb.
Pobiegł pierwszy zuch, żeby smokowi rozpłatać brzuch. Lecz smok go pożarł zaraz. Oj, ma siłę ta poczwara. Biada mi! Czy znajdzie się na smoka jakaś rada?
Biada nam biada, nie mogę wydać córki za złego gada.
Słuchaj, królu znad Wisły, bo dobre mam pomysły.
Kim jesteś, młodzieńcze młody? Co cię sprowadza w nasze progi?
Jestem Dratewka, szewczyk ubogi. Przybyłem w twoje progi, by zabić smoka w mig.
A do tego potrzebny jest spryt. Smok mocny jest, lecz głupi. I na tym chcę myśli skupić. Taka moja rada. Trzeba skórę wziąć owieczki, smoły do niej wlać pół beczki, zaszyć sól w baranią skórę, pod Wawerską rzucić górę.
Mądrze radzi, mądrze gada. Może to zabije gada?
Mądrze radzi, mądrze gada. Może to zabije gada?
Ciemną nocą, gdy smok chrapie, dyszy ryczy, no i sapie. Przyniósł szewczyk baranią skórę, pod Wawelską rzucił górę.
Gasną w Wiśle gwiazdy rad. Dziś mój ślub jest ukochaną. Kasiu luba ma królewno, będziesz żoną smoka piękną. Ale najpierw na początek trzeba zadbać o żołądek. Pójdę zatem ku jałowcom, bo tam widzę skórę ostrą. Jestem głodny, jestem zły, ostrzę sobie swoje kły.
Potem ryknął jeszcze srożej, połknął skórę i sól w worze. I już pragnienie smoka pali, do Wiślanej pędzi fali.
Pije, chłepcze, mało, mało, czy wypije Wisłę całą?
Wtem rozległ się huk nad Wisłą. Pękło naraz złe smoczysko.
Gada. Byłeś wierny, słowo daję, więc nagrodę ci przyznaję. Kasia będzie twoją żoną, pół królestwa wraz z koroną.
Weselisko huczne było, wielu ludzi się bawiło. Szewczyk z Kasią żyli w zgodzie, w zdrowiu, szczęściu i w wygodzie.
Hej, na krakowskim Wiszu kręcą się górale, kręcą się górale.
Krasowskie wierzchu
Śpiewają serenady, kupują korale, śpiewają serenady, kupują korale. Nasz
Szanowni Państwo, moja obecność tutaj dzisiaj może świadczyć o tym, że dużą wagę przywiązuję do osób starszych, do seniorów. W naszej gminie szczególnie troską otaczamy właśnie ludzi starszych. Ja mogę powiedzieć, że staram się i wolę opierać się na ludziach starszych, bo mogę się coś od nich dowiedzieć i mogą mi oni coś doradzić. Natomiast z ludźmi młodymi wiecie Państwo, jak jest. Chcą szybko i teraz. Nie do końca rozumieją, nie do końca sobie dają wytłumaczyć, co, co rodzi oczywiście jakieś Jakieś konflikty. Powiem tak, że w naszej gminie zaczynam coraz częściej myśleć o ludziach starszych pod względem opieki. Zaczynamy mówić o domach starości, zaczynamy mówić o dziennych domach pobytu dla seniorów. Także z tych rozmów na pewno coś, coś wyniknie, choć sprawa jest bardzo, bardzo trudna, ale jest to, to ta sprawa jest, jest na czasie. Chciałem jeszcze powiedzieć, że w tym roku dożynki gminne odbywają się w Nowej Wsi. Także wszystkich już zapraszamy na dożynki w sierpniu. Myślę, że pani sołtys, Rada Sołecka, no i, i Urząd Gminy zrobi wszystko, żeby te dożynki wypadły jak, jak najładniej.
Jeszcze nie masz nic, obiecujesz bić, a żebyś ty nie doczekał moim mężem być. A żebyś ty nie doczekał moim mężem być.